Witam forumowicze, kolejne rozpalanie z rana pieca MPM. Faktycznie komin już troszeczkę wczoraj dostał. Dużo lepiej się to rozpala. Huczy nieźle. Pokażę wam teraz dymek. No, generalnie ja nic nie widzę. Panowie, to jest dym przy rozpalaniu. Czyli można powiedzieć zero dymu. Tak bez kamery minimalnie, naprawdę minimalnie coś tam widzę. O, ptaszek. Tak czysty dym, że ptaszek się nie boi. Mój pies. No, dzisiaj jakby się dużo lepiej rozpala. Pewnie przez to, że temperatura chłodniejsza. Pięknie huczy. Troszkę ciaśniej ułożyłem drzewo. I jest ok. No, niecałe tam 40 stopni jest. Trochę cień tu przeszkadza. Temperatura spalin 250. Tak jak wczoraj mi też dochodziła, tak teraz przy takim ostrym otwarciu huczy. Powietrze wtórne na maksa otwarłem, bo wydaje mi się, że jest lepiej. Po poceniu nie ma śladu. Także sami widzicie, ładnie wszystko śmiga. Pewnie zobaczymy sobie jeszcze Jaki jest. Temperaturka ładnie idzie. Teraz mam przymknięty dom w połowie, może nawet więcej, na wodę tylko. Grzeję. Także chcę zobaczyć, jak się zachowa na wodę. Wczoraj miałem z tym problem. Muszę tą ostrość sobie nastawić. Moja żona się cały czas ze mnie śmieje. No ale co zrobić? Dobra. Widać, że jest całkiem fajnie. Może mi się uda ściemnić. O. Jest trochę ściemniony. Lepiej widać, jak tam daje radę, nie? Także forumowicze, dzień drugi. Uważam za otwarty. Pięknie się pali, troszkę przymkniemy. Pozdrawiam, miłego dzionka. Jeszcze rzut okiem na spalinki. 250 przy ostrym rozpalaniu. Jest naprawdę ok. Dzięki.